Adam Rokuski, prosto z parkietu. Dzień dobry. Polski Związek Pracodawców Budownictwa pochylił się nad próbą oceny sytuacji, jak rosyjska agresja na Ukrainę przełoży się, przynajmniej krótkoterminowo, na polski rynek budowlany. Jakie są wnioski, jakie są wstępne oceny? Zapraszam na rozmowę z Damianem Kaźmierczakiem, głównym ekonomistą tej organizacji. Polski Związek Pracodawców Budownictwa przygotował taki mini raport na temat tego, jakie mogą być potencjalne skutki rosyjskiej agresji na Ukrainę, jeśli chodzi o polską branżę. Tam na kilka rzeczy zwracacie uwagę. No chyba kluczową kwestią jest rynek pracy. Chyba nie jest przesadą powiedzieć, że polskie budownictwo, wykonawstwo Ukraińcami stoi. Ponad 370 tysięcy Ukraińców w 2020 roku było według statystyk zatrudnionych na polskich budowach, 21% więcej rok do roku. No i na Ukrainie mamy wojnę, mamy napaść Rosji, mamy mobilizację, więc Ukraińcy wracają do domu. Te 300, ponad 70 tysięcy osób, to jaka to jest skala całego rynku pracy, jeśli chodzi o budownictwo?
Witam, panie redaktorze, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie w tych bardzo trudnych czasach. No, pozwolę sobie na taką osobistą refleksję, że od ubiegłego czwartku no, jestem naprawdę wstrząśnięty i w jakiś sposób nie mogę się pozbierać. Śledzę wszystkie doniesienia z Ukrainy, natomiast no, tutaj jako obserwator rynku, jako analityk, jako komentator, no, muszę tutaj postarać się spojrzeć na sytuację w sektorze budownictwa takim okiem trzeźwym, na zimno, troszeczkę pozbawionym emocji, jakkolwiek to niedobrze zabrzmi. Faktycznie sytuacja w sektorze budownictwa i nie tylko w sektorze budownictwa, bo przecież te negatywne konsekwencje mogą dotknąć całą gospodarkę, ale no jestem przekonany, że te wszystkie scenariusze, jeżeli one są, to raczej idzie to w kierunku materializacji scenariuszy negatywnych. Oczywiście bardzo trudno jest formułować jakiekolwiek przewidywania o charakterze długookresowym, natomiast no, pewne tendencje w tym krótkim i średnim terminie zarysowują się i faktycznie powinniśmy postarać się je pozbierać i postarać się je skomentować. I bardzo słusznie pan redaktor tutaj rozpoczął od tematów i problemów pracowniczych, ponieważ no, jest to problem, jest to duże wyzwanie, to bezpardonowa agresja Rosji na Ukrainę no, powoduje, że na rynku pracy, w sektorze budownictwa no, mamy ogromne wyzwanie, w jaki sposób sobie z tą sytuacją poradzić. Tak jak pan redaktor również wspomniał, no, Branża budowlana jest bardzo mocno uzależniona od pracowników z Ukrainy. No, Ministerstwo Pracy podaje dane, które pokazują, że na budowach w ubiegłym roku pracowało prawie 400 tysięcy pracowników z Ukrainy. I faktycznie firmy obserwują odpływ pracowników. Pracownicy wracają do swojej ojczyzny, wracają walczyć, ginąć za swoją ojczyznę, wracają opiekować się swoimi rodzinami, wracają na granicę, żeby podjąć rodziny, które starają się wyjechać z Ukrainy do Polski, więc faktycznie ten odpływ jest dość poważny. Należy też zwrócić uwagę, że pracownicy z Ukrainy głównie są zatrudnieni w mniejszych firmach podwykonawczych. Oczywiście ta liczba Ukraińców w dużych firmach wykonawczych, ona oczywiście też jest poważna, natomiast tutaj najpoważniejszy problem występuje w tych podmiotach mniejszych. Bo oczywiście zdajemy sobie sprawę, że sektor budownictwa funkcjonuje w oparciu o taki model dość, dość specyficzny, że mamy generalnych wykonawców, którzy oprócz tego, że realizują inwestycje swoimi siłami, no to kooperują z tysiącami mniejszych firm podwykonawczych i faktycznie problem odpływu pracowników z Ukrainy dotyka właśnie te mniejsze firmy. Wydaje się, można przypuszczać, że będzie powodowało to pewne komplikacje na budowach. Nie da się wykluczyć, że doprowadzi do opóźnień w niektórych inwestycjach. Natomiast pragnę wyraźnie podkreślić, że bardzo ciężko dzisiaj ocenić, jaka może być tego skala, bo to wszystko będzie zależało od długości działań wojennych, od tego nasilenia nasilenia walk. No, mamy bardzo dużo czynników, które powodują, że jest to niezwykle trudno przewidywać, czy te opóźnienia, czy te opóźnienia w ogóle będą i jaka będzie ich skala. Więc tutaj faktycznie musimy się wstrzymać z takimi przewidywaniami. Natomiast zwracam jeszcze Państwu uwagę na sytuację, trudną sytuację w sektorze transportowym, który jest ściśle z branżą budowlaną związany. Sektor transportowy bardzo mocno również odczuwa odpływ kierowców z Ukrainy. Tutaj można szacować liczbę kierowców z Ukrainy na około ponad 100 tysięcy, więc tutaj też branża transportowa bardzo mocno na tym cierpi. To wszystko powoduje, że te opóźnienia na polskich budowach faktycznie mogą się pojawiać. No i teraz bardzo dużo zależy od reakcji inwestorów, zamawiających, czy to po stronie publicznej, czy to po stronie prywatnej. Natomiast oczywiście obserwujemy to jako branża, jako Polski Związek Pracodawców Budownictwa, no rozumiemy, znaczy zauważamy pełną mobilizację po stronie zamawiających, no i taką gotowość do dyskusji. Więc na razie powinniśmy z pewnym takim niepokojem obserwować sytuację, ale powinniśmy mimo wszystko zachowywać spokój i powstrzymywać się od przewidywań co do rozwoju sytuacji.
Mhm.
Niestety, no mimo wszystko o tej przyszłości trzeba myśleć. Tak jak pan powiedział, ci generalni wykonawcy, albo inaczej, największe firmy budowlane to są generalni wykonawcy. Oni oczywiście mają pewien swój zasób kadrowy, sprzętowy, ale polegają na podwykonawcach. I z rozmów z tymi największymi firmami wynika, że tutaj udział pracowników ukraińskich w strukturze zatrudnienia to może być 50, 70, nawet 80% w niektórych przypadkach. No i pytanie, taki znaczny odpływ załogi dla małej firmy, no to jest olbrzymi problem. Czy tutaj można się spodziewać jakiejś, nie wiem, solidarności tych dużych graczy z tymi mniejszymi firmami, które muszą jakoś przetrwać ten moment, czy na przykład grozi nam jakaś fala upadłości?
No, sytuacja jest bardzo trudna i faktycznie tutaj większość generalnych wykonawców bardzo mocno dba o te relacje z mniejszymi firmami podwykonawczymi, bo mówiąc bardzo kolokwialnie, wszystkie te podmioty jadą na jednym wózku. I tutaj ta sytuacja jednego mniejszego podmiotu, drugiego mniejszego podmiotu bardzo mocno oddziałuje na terminowość realizacji całego procesu budowlanego, więc jestem przekonany, że w jakiś sposób generalni wykonawcy są w stałym kontakcie z mniejszymi firmami. Natomiast no, nie oszukujmy się, szanowni państwo i panie redaktorze, w krótkim terminie no, nikt nie jest w stanie, nie jesteśmy załatać tej luki wynikającej z odpływu pracowników z Ukrainy, którzy wracają do swojej ojczyzny i na dzisiaj bardzo trudno jest przewidywać, jak długo to będzie trwało, bo może to trwać kilka tygodni, a może to trwać kilka lat, więc wniosek na dziś jest taki, że w krótkim terminie nie jesteśmy w stanie załatać tej luki, więc wydaje mi się, w moim przekonaniu, opóźnienia na budowach mogą się pojawić. Natomiast jakie one będą, no to tak już podkreślałem w toku mojej wcześniejszej wypowiedzi, no, trudno jest powiedzieć, jaka będzie ich skala. Natomiast chciałbym jeszcze, panie redaktorze, oprócz, jeżeli wolno nam przejść do kolejnego aspektu, bo jakby te problemy pracownicze to jest jeden problem, który występuje już dzisiaj, z którym firmy budowlane muszą się mierzyć. Natomiast drugi problem, z którym już firmy budowlane muszą się mierzyć dzisiaj, no są pewne zaburzenia w płynności dostaw zza wschodniej granicy. Wydaje się, że najpoważniejsze wyzwanie czeka firmy w tematach związanych z importem stali, w ogóle z stalą jako z takim podstawowym materiałem, który jest wykorzystywany na wszystkich budowach, bo musimy sobie zdawać sprawę, że mniej więcej 20% stali zużywanej w Polsce pochodziło zza wschodniej granicy, pochodziło z Ukrainy, pochodziło z Rosji pochodziło z Białorusi i faktycznie te dostawy zostały przerwane i na rynku no już firmy informują o pewnych niedoborach stali. No i wydaje się, że ten problem ze stalą w mojej ocenie będzie najpoważniejszy. Drugim takim problemem, z którym będą firmy się musiały zmierzyć, to kwestia cementu, który zza wschodniej granicy też w bardzo dużych ilościach do nas przybywał, zwłaszcza z Białorusi. W ogóle z cementem to jest sprawa taka bardziej poważna i taka, jakby jest to temat bardziej obszerny, ponieważ od wielu lat polska branża cementowa apelowała o pewne wyhamowanie tego importu ogromnych ilości cementu z Białorusi, bo krótko mówiąc, cement białoruski był po prostu tańszy. Tutaj polscy producenci cementu no, muszą ponosić ogromne koszty transformacji klimatycznej, ponieważ produkcja cementu no, tutaj na pewno w jakiś sposób no, nie jest obojętna dla klimatu, więc automatycznie ta cena polskiego cementu była dużo wyższa od ceny cementu z Białorusi. Więc teraz Unia Europejska zakazała importu cementu z Białorusi. No i jest to, przynajmniej z punktu widzenia firm budowlanych, bo koncentrujemy się tutaj na wyzwaniach dla branży budowlanej, jest to pewnym problemem i to dość dużym problemem, oczywiście w takiej perspektywie krótkoterminowej, bo nie mam żadnych wątpliwości, że branża cementowa poradzi sobie z kolejnymi dostawami cementu na rynek polski, natomiast w krótkim terminie no, firmy polskie będą musiały załatać tą lukę cementu z Białorusi, który, podkreślam raz jeszcze, był po prostu tańszy. I jeżeli firma kalkulowała ceny swoich ofert w oparciu na przykład o cement białoruski, no to budowała pewne przewagi konkurencyjne, których teraz już mieć nie będzie. Więc to też będzie wymagało od firm budowlanych pewnego przemodelowania swoich działań, swojego biznesu. I ostatni aspekt to kwestia kruszyw. Kruszywa są wykorzystywane do budowy dróg, do budowy linii kolejowych, chodzi tutaj głównie o nasypy. Kruszywa są wykorzystywane do produkcji betonu, prefabrykatów i no, spora ilość kruszyw również przyjeżdżała do nas z Ukrainy i z Białorusi. I te dostawy również zostały zahamowane. I tutaj polska branża tutaj kruszyw też nie ma wątpliwości, że jest w stanie załatać tą lukę, która powstaje po ubytku w imporcie kruszyw z Ukrainy i z Białorusi, no ale to będzie wymagało czasu i no, część firm, które bardzo mocno polegały i sprowadzały na kruszywa z Ukrainy czy z Białorusi, no, muszą bardzo szybko zmieniać swoich dostawców i to również generuje no, pewne problemy organizacyjne. Więc jeżeli można podsumować tę część związaną z płynnością dostaw, to największy problem będzie ze stalą, bo pamiętajmy też, że do produkcji stali wykorzystywana jest ruda żelaza, a Ukraina jest bardzo dużym eksporterem rudy żelaza, więc tutaj też będą występowały pewne problemy po stronie polskich hut. Jeżeli chodzi o cement i kruszywa, to jest to problem organizacyjny, problem, który wymaga szybkiej zmiany dostawcy, natomiast no, polska branża i cementowa, i kruszywowa jest w stanie załatać tą lukę, ale te produkty z punktu widzenia z kolei firm budowlanych będą po prostu droższe.
Czyli w krótkim terminie musimy się przygotować na poważne turbulencje. Myślę, że ludzka psychika jest tak skonstruowana, że już chcemy wybiegać w przyszłość. Już chcemy, żeby sytuacja była taka, że Rosja nie wygra na Ukrainie i będzie można się zabrać za odbudowywanie tego kraju. Tutaj chociażby premier Morawiecki mówił o potrzebie stworzenia takiego specjalnego funduszu odbudowy, 100 miliardów euro, padają kwoty. Czy polskie firmy będą mogły mieć udział, jeśli przyjdzie nam, jeśli ten scenariusz się zrealizuje, pozytywny, miejmy nadzieję dla wszystkich, czy polskie firmy będą mogły działać wtedy za wschodnią granicą, bo co do zasady nie robiły tego w jakiś masowy sposób, prawda? Tam nie było jakiejś ekspansji na rynek ukraiński czy białoruski chociażby.
Niektóre firmy były obecne, ale tak jak pan redaktor stwierdził, jakby ta obecność, ta aktywność polskich firm na rynku ukraińskim, białoruskim nie była tak duża, ale dla firm, które faktycznie tam działały, to jest to dość, dość, dość poważny problem, więc faktycznie ten bezpardonowy atak Rosji, ta niesamowita agresja Rosji na Ukrainę no, spowodowała, w jakiś sposób zahamowała tą ekspansję polskich firm na rynek przede wszystkim ukraiński, no i na białoruski oczywiście też. Natomiast tutaj pan redaktor zachęca nas, żebyśmy w jakiś sposób wybiegli w tą daleką przyszłość i powstaje pytanie, czy polskie firmy mogłyby uczestniczyć w odbudowie państwa ukraińskiego. No oczywiście ja bym sobie tego życzył i wszyscy byśmy sobie tego życzyli, natomiast musimy spojrzeć prawdzie w oczy i musimy wyraźnie podkreślić, że wszystko będzie zależało od rozstrzygnięć politycznych, najpierw militarnych, a później politycznych, które czekają nas w następnych miesiącach, a nawet latach, więc to wszystko będzie zależało od tej układanki politycznej i to wszystko będzie powodowało, czy w ogóle polskie firmy będą miały możliwość aktywnego uczestnictwa w odbudowie państwa ukraińskiego. Natomiast w co gorąco wierzę, że tak będzie, jeżeli ta odbudowa będzie miała miejsce, no to jestem przekonany, że polskie firmy bardzo mocno będą uczestniczyły w odbudowie infrastruktury w Ukrainie. One są do tego świetnie przygotowane. Polskie firmy starają się wychodzić za granicę, starają się rozwijać swoją aktywność na rynkach poza Polską. Jestem przekonany, że gdyby tylko taka możliwość istniała, to polskie firmy na pewno będą uczestniczyły, przynajmniej te największe, na pewno znajdzie się dla nich miejsce, ale no, niestety musimy wyraźnie podkreślić, że to będzie zależało od rozstrzygnięć militarnych i politycznych w kolejnych miesiącach. Natomiast no, teraz musimy niestety zejść na krajowe podwórko i skoncentrować się na tych wyzwaniach, które czekają firmy tutaj na miejscu, bo jeżeli wolno jeszcze poczynić mi pewną dygresję, to zastanawialiśmy się, jakie problemy są dzisiaj. Teraz rozmawialiśmy o tym, co może być pojutrze, natomiast jeszcze pominęliśmy, co może być jutro. A zwracam jeszcze uwagę na kolejne wyzwanie. Wydaje mi się, że to zamknie ten katalog najpoważniejszych wyzwań. To będzie wzrost cen, dalszy wzrost cen surowców. Surowców, na które branża budowlana bardzo mocno zwraca uwagę, bo tutaj chodzi o ceny ropy naftowej, to chodzi o ceny miedzi, to chodzi o ceny aluminium, to chodzi o ceny rudy żelaza, no, które no, znowu zaczynają być na poziomach bardzo wysokich, wręcz rekordowych, na przykład jeżeli chodzi o miedź czy o ropę naftową, a to są bardzo poważne wyzwania, ponieważ pamiętajmy, że w 2021 roku no, mieliśmy już falę bezprecedensowych wzrostów cen materiałów budowlanych i firmy jeszcze tego problemu, można powiedzieć, nie skonsumowały, a tutaj wydaje się, że nadchodzi kolejna fala wzrostów, bo jeżeli rośnie cena ropy naftowej, to wzrośnie zaraz bardzo mocno cena asfaltu. Jeżeli cena miedzi jest na rekordowych poziomach, to bardzo ponownie wzrosną nam i dalej będą rosły ceny przewodów i kabli elektrycznych. Podobnie aluminium, to są konstrukcje aluminiowe, ruda żelaza, to będzie cena wyrobów stalowych. Kolejna rzecz to znowu rekordowe ceny surowców energetycznych. Węgiel, gaz, to będzie bardzo mocno podbijało i podwyższało koszty produkcji w branżach, które bardzo mocno dla budownictwa produkują, czyli huty, czyli chociażby produkcja szkła, produkcja materiałów izolacyjnych, na przykład styropian, a droga ropa naftowa to także potężny wzrost potężny wzrost cen paliw i no to będzie generowało znowu ogromne koszty po stronie eksploatacji maszyn i urządzeń budowlanych. Więc wydaje mi się, że z tego punktu widzenia kontrakty firm budowlanych, tutaj, które zostały zawarte w tym niefortunnym 2021 roku, kiedy mieliśmy już pierwszą falę wzrostów cen materiałów, no teraz firmy jeszcze sobie jakby cały czas ten problem jest, a dochodzi już kolejny, czyli tak może dojść do kolejnej fali wzrostu cen materiałów. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że w kontraktach publicznych istnieją pewne klauzule waloryzacyjne, które do pewnego stopnia w jakiś sposób zrekompensują i one rekompensują firm taki wzrost kosztów robót, ale nie jest to, należy to bardzo wyraźnie podkreślić, nie jest to rekompensata stuprocentowa, więc tutaj też firmy będą musiały mierzyć się z kolejną falą wzrostów, z kolejną falą wzrostów cen, a do tego pamiętajmy, że dochodzą jeszcze, narasta presja płacowa, rekordowa inflacja, też pracownicy, krótko mówiąc, mówiąc bardzo w sposób taki bardzo uproszczony, chcą więcej zarabiać i ta presja płacowa pojawia się, firmy budowlane to bardzo odczuwają, no i tutaj też rentowność firm budowlanych będzie znajdowała się pod dużą presją, ale na szczęście w ostatnich latach, rok 2020, 2021, pomimo tej sytuacji covidowej, trzeba podkreślić, że firmy wchodzą w ten trudny okres z dość silnymi bilansami, więc jestem przekonany, że sektor budownictwa jako taki na pewno sobie z tymi wyzwaniami poradzi.
Miejmy nadzieję, że tak właśnie będzie. Bardzo dziękuję za rozmowę o sytuacji na rynku budowlanym. Mówił Damian Kaźmierczak, główny ekonomista Polskiego Związku Pracodawców Budownictwa.
Bardzo serdecznie dziękuję. Do widzenia.